Czy chciałbyś poznać tajniki chemicznej magii i zacząć korzystać z układu okresowego jak czarnoksiężnik ze swojej księgi zaklęć? Jeżeli tak, to zabieram Cię dzisiaj w podróż do krainy Mendelejewa. Siemaneczko, nazywam się Adam, a dzisiaj w iście magicznym stylu przedstawię Ci układ okresowy, który popularnie i pieszczotliwie nazywany jest tablicą Mendelejewa. Nasza księga zaklęć to w rzeczywistości plansza, na której wyczytać możemy wiele istotnych z punktu widzenia młodego adepta sztuk magicznych informacji. No nie znajdziesz tu co prawda przepisu na eliksir wielosokowy, ale swoiste opisy pierwiastków chemicznych, których nazwy łacińskie brzmią równo tajemniczo, co Alohomora z Harry'ego Pottera. Zacznijmy od jego budowy. Wyświetli Ci się teraz plansza, na której będę omawiał Ci wszystkie zagadnienia związane z układem okresowym. Jak widzisz, jest on podzielony na różne rubryczki, poziome i pionowe. Mamy tutaj także wiele nazw, literek i cyferek. Trochę czarna magia, ale pozwól, że specjalnie dla Ciebie odczarujemy go. Pionowe kolumny to grupy. Grup mamy łącznie 18. Grupa pierwsza, druga, a potem od 13 do 18 to grupy główne. Grupy znajdujące się w tym takim dołeczku to grupy poboczne. Pierwiastki chemiczne znajdujące się w danej jednej grupie posiadają podobne właściwości, ale także liczbę elektronów walencyjnych. Jak dobrze pamiętasz, elektrony walencyjne to te takie małe piłeczki, które biorą udział w tworzeniu wiązań chemicznych. O tym opowiadam bardziej szczegółowo w filmiku, który wyświetla Wam się teraz tutaj u góry. Nazwa każdej grupy pochodzi od pierwiastka, który znajduje się najwyżej w niej. Tutaj wykluczamy tylko wodór, który pomijamy przy nazewnictwie pierwszej grupy. Pierwsza grupa w takim razie to grupa litowców, druga grupa to berylowce, a przykładowo 14. grupa to węglowce. Jeżeli przypatrzysz się bardziej, to zauważysz, że mamy takich dwóch czarnoksiężników. Potężnego lantana i jego grupę lantanowców oraz aktyna i jego grupę aktynowców. Ale co daje mi numer grupy? Otóż bardzo dużo, dlatego że numer grupy określa mi to, ile elektronów walencyjnych znajduje się na ostatniej powłoce atomu pierwiastka chemicznego. Jeżeli mamy grupę złożoną jakby z dyszki powyżej dyszki, przykładowo węglowce, gdzie ta grupa ma numer 14, dyszkę odejmujemy, czyli 14 odjąć 10 równa się 4.
Dlaczego tak robimy? Ponieważ jak dobrze pamiętasz, elektronów walencyjnych może być maksymalnie 8, dlatego że pierwiastek chemiczny, atom pierwiastka chemicznego dążyć będzie do albo dubletu, czyli 2, albo do oktetu, czyli 8 elektronów walencyjnych. Jest to dla niego najbardziej korzystne energetycznie. O tym także opowiadam w oddzielnym odcinku, tutaj wyświetli Wam się link. Przejdźmy na kolejny poziom wtajemniczenia magicznego, czyli poznamy okresy. Okresy to nasze poziomy rubryczki. Mamy ich 7 na tę chwilę i informują nas one o tym, ile atom pierwiastka chemicznego posiada powłok elektronowych. Tak na przykład lit znajdujący się w drugim okresie posiada dwie powłoki, czyli K i L, a ksenon aż 5. Jeżeli pamiętasz, powłoki nazywaliśmy kolejno K, L, M, N, O, P, Q. 7 literek, tak jak 7 cyferek. Jak sądzisz, czy te liczby stojące przy pierwiastkach chemicznych mają jakieś znaczenie? Otóż oczywiście. Wyobraź sobie, że kupujesz bilet na pociąg do Hogwartu. Na tym bilecie masz dokładnie przypisane swoje miejsce w wagonie i w przedziale. To jest twoja liczba porządkowa. Tak jak w atomie pierwiastka chemicznego, w pierwiastku chemicznym na układzie okresowym, liczba porządkowa to jest jego taka unikatowa liczba, która stoi przy nim i określa, gdzie on stoi. Tak jak ty, gdzie masz swoje miejsce w pociągu do Hogwartu. W przypadku pierwiastka chemicznego liczba porządkowa określa nam, ile atom tego pierwiastka chemicznego posiada protonów. Oczywiście musimy wspomnieć także o tym, że atom jest elektrycznie obojętny. Czyli jeżeli mamy tyle samo protonów, czyli plusików, musi być tyle samo minusów, czyli elektronów. Czyli przykładowo wapń o liczbie porządkowej 20 będzie posiadał 20 protonów oraz 20 elektronów. Ostatnim krokiem do okiełznania sztuk magicznych i ogarnięcia naszej księgi zaklęć jest liczba masowa, czyli ta stojąca pod pierwiastkiem. Określa ona wagę zaklęcia, a w przypadku pierwiastków chemicznych łączną ilość protonów oraz neutronów w jądrze. Przykładowo wapń o symbolu Ca ma liczbę masową równą 40, czyli w jego jądrze znajdują się łącznie 40 protony i neutrony. Co więcej, poznana wcześniej przez Ciebie liczba porządkowa mówiła nam o liczbie protonów, czyli możemy teraz dokładnie wyliczyć, ile jakich składników ma atom pierwiastka chemicznego. Narzędzia poznaliśmy, więc spróbujmy teraz wykorzystać te wszystkie cechy, które poznaliśmy W praktyce. Porozmawiamy sobie na początku na przykład o sodzie. Sód znajduje się w pierwszej grupie układu okresowego. Ta grupa nosi nazwę grupy litowców. Co to oznacza? Oznacza to tyle, że na jego ostatniej powłoce, czyli powłoce walencyjnej, znajdować się będzie jeden elektron walencyjny, czyli ta piłeczka, która będzie chciała brać udział w wiązaniu chemicznym. Oprócz tego sód znajduje się w trzecim okresie, a numer okresu informował nas o tym, ile powłok elektronowych posiada ten atom pierwiastka. Czyli w tym przypadku posiada on 3, czyli K, L, M. Dodatkowo mamy także liczbę porządkową, czyli tę liczbę, tak jak wcześniej siedzenie w pociągu do Hogwartu, konkretnie gdzie się znajduje. Ta liczba stojąca przy sodzie to 11. Czyli atom sodu posiada 11 protonów, czyli plusików, w swoim jądrze. Teraz idziemy do ostatniej liczby, czyli liczby masowej. Ona wynosi 22,990. Przy zaokrągleniu do części całości będzie to 23. O czym informuje nas to? Liczba masowa informowała nas o tym, ile łącznie protonów i neutronów mamy w jądrze. Te protony i neutrony nazywamy inaczej nukleonami, ponieważ od angielskiego nucleus albo łacińskiej nazwy możemy nazywać te cząstki elementarne częściami składowymi jądra atomowego. Czyli jeżeli mieliśmy 11 protonów i wiemy, że liczba masowa wynosi 23, to jeżeli wykonamy prosty rachunek, który teraz tutaj Wam rozpisałem, czyli 23, czyli łącznie protonów i neutronów, i od tego odejmiemy liczbę protonów, czyli plusów, wyjdzie nam 12 neutronów. Podsumowując, sód ma 3 powłoki, z czego na ostatniej powłoce, czyli walencyjnej, posiada jeden elektron, ma łącznie 11 elektronów, 11 protonów oraz 12 neutronów. Proste? Proste. Przeanalizujmy sobie jeszcze przykład węgla. Węgiel znajduje się w grupie 14. Jeżeli mamy liczbę zbudowaną powyżej dziesiątki, czyli w tym przypadku 14, tak jak Wam opowiadałem wcześniej, odejmujemy od niej dyszkę, czyli 14 odjąć 10 to 4. Czyli atom węgla posiadać będzie 4 elektrony walencyjne, czyli te, które będą brały udział w tworzeniu wiązań chemicznych.
Węgiel znajduje się w okresie drugim, czyli posiada dwie powłoki elektronowe, K i L. Co więcej, węgiel liczbę porządkową posiada 6. Czyli znowu bilet do Hogwartu, twoje siedzenie w pociągu to 6, czyli posiada on 6 protonów, tym samym 6 elektronów, ponieważ jest elektrycznie obojętny, czyli plusy i minusy muszą się równoważyć. Na dole, czyli liczba masowa, to 12, przy zaokrągleniu oczywiście do całości. 12 to będzie nasza liczba nukleonów, czyli protonów i neutronów łącznie. Od dwunastki odejmiemy sobie już liczbę protonów, bo ją znamy z liczby porządkowej i wyjdzie nam 6, czyli 6 neutronów. Czyli podsumowując, węgiel posiada 6 elektronów, 6 protonów, 6 neutronów, 4 elektrony walencyjne i dwie powłoki elektronowe. Zatem, adepcie sztuk magicznych, możemy powiedzieć, że już jesteś czarodziejem i układem okresowym, czyli swoją księgą zaklęć, będziesz potrafił posługiwać się jak profesjonalista. Mam nadzieję, że po dzisiejszym wykładzie magicznym dużo zapamiętałeś i ułatwi Ci to pracę zarówno na chemii w szkole podstawowej, jak i w szkole ponadpodstawowej. Dziękuję Ci serdecznie za oglądanie dzisiejszego materiału. Widzimy się w kolejnym filmie, a tam zajmiemy się już stężeniami procentowymi. Na przykładach bardzo bliskich Twojemu życiu. Do zobaczenia. Pa, pa!